Rosja chce być istotna, chce być istotna w Syrii, chce być istotna wobec Iranu. Podpisała traktat o współpracy obronnej z Iranem, ale nie jest to traktat o wzajemnej obronie. Widzieliśmy, kiedy Izrael, a potem połączone siły powietrzne Izraela i Stanów Zjednoczonych bombardowały Iran. Rosja nic nie zrobiła, tak naprawdę nie miała możliwości, żeby coś zrobić, ale nawet symbolicznie nie próbowała chronić Iranu. Więc widzieliśmy kilka dni temu, jak minister spraw zagranicznych Siergiej Ławrow powiedział, że Izrael dopuścił się straszliwej agresji lub czegoś w tym rodzaju wobec Iranu. Rosyjskie Ministerstwo Spraw Zagranicznych tradycyjnie jest bardzo antyizraelskie, więc nawet widzę różnicę w tonie między Dmitrijem Pieskowem, rzecznikiem, którego pokazałeś, osobistym rzecznikiem Putina, a Ministerstwem Spraw Zagranicznych. Ale najważniejsze jest znaczenie. Pozostanie w Syrii, próba zrównoważenia Turcji w Syrii, utrzymanie rosyjskich baz morskich i lotniczych w Chmejmim i Lataki i próba zrównoważenia Stanów Zjednoczonych w takim stopniu, w jakim mogą, dopóki Chińczycy nie wkroczą i nie narzucą swojej obecności na Bliskim Wschodzie. Na razie widzimy, że Rosja jest zaangażowana na Ukrainie, a Chiny prowadzą te ogromne manewry wokół Tajwanu. Tak więc to od Stanów Zjednoczonych i ich niesfornych sojuszników Izraela, Arabii Saudyjskiej, Turcji, Zjednoczone Emiraty Arabskie, Kataru zależy utrzymanie pozorów równowagi sił na Bliskim Wschodzie.